Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku e, będziemy sobie z moją koleżanką nagrywać nowy update.
Ejo.
Dobra, to gdzie najpierw idziemy?
Nie wiem.
Dobra, najpierw pokażemy emotki, ok?
Okej.
Dobra, to nie wiem, co to jest, ale się przewraca. Ej, mam pomysł, czekaj. Wejdę na tą rolkę, rulkę.
Okay. Ja też chcę.
Akceptuj. I cię zabiorę na coś. <laughs> Poczekaj. Nie mogę się przestać śmiać z tego. Mnie już buzia boli. Buzia mnie już boli. <laughs> Buzia... Nie, tu gdzie ja idę? Gdzie ja idę? Ja jestem dzisiaj... Mam dzisiaj lag mózgu jak, jakoś. No, no. No w sensie chodzi o to, że mam lag mózgu. Czekaj. Weź tu wybieg. Wejdź na wybieg i się przewróć. A ja <laughs> będę patrzeć.
Hejo. O ja.
No hej. <laughs> Oh my god.
O ja. Dobra.
Ja nie chcę na to patrzeć. Dobra, nie mogę się przestać śmiać. Idziemy stąd, bo ja zaraz normalnie wybuchnę ze śmiechu.
O. O.
Czekaj, czekaj, jeszcze, jeszcze idziemy, jeszcze jednak idziemy, <laughs> jednak idziemy, jeszcze.
O ja.
I się przewróć, okej?
Okej. Animacje. Ej,
Oceniam cię na dziesięć.
Oj.
dziesięć. A nie, jednak nie dziesięć, ja cię na zero oceniam. Bo się przewróciłaś, to dlatego.
Dobra, tańczę.
Dobra.
Zrobię pieskiem.
Idziemy, ale ja ci zrobię zdjęcie. Zrobię ci, zrobię ci cyk, cyk. Sorki, ale mam katarek. Ja coś się tu pomaluję, coś tu, coś to. Poprawię sobie makijaż od razu lepiej. Jeszcze śminką się pomaluję.
Czekaj. To się nie da, ale się nie pomaluję tutaj.
<laughs> Czemu ty mnie malujesz?
No.
Dobra, idziemy.
To
Albo nie, jeszcze nie. Zrobię ci zdjęcia, jak idziesz. Nagram filmik, jak idziesz. Bo to robi normalnie zdjęcia, widzowie. No widzicie.
ja.
O nie. <laughs> Jedno zdjęcie zdążyłam zrobić.
Dziękuję. Dziękuję. To nic nie wygląda.
Dobra, idziemy. Już em, to pokazałyśmy. Ej, a może tu gdzieś jest jakiś napis, że w sensie, żeby zmienić ten fashion shop.
Okej. To może czekaj.
Jest wtorek. Nie wiem, e, chcę ci coś powiedzieć?
Może tu, a może tu, może tu, może tu, może tu.
Dobra, nie, chodź. Nie ma. Nie ma. To może emotki pokażemy.
Okej.
Pierwsze, co Ola zrobiła na tym występie, to zrobiło tak. Na trzy, dwa, jeden dawaj zrobimy. trzy, dwa, jeden. I to, <laughs> to jest najśmieszniejsze dla mnie.
No, dla mnie też.
Bo my siedzimy w ogóle na, po, na powietrzu. A tu nie wiem, co robimy. <laughs> Jakąś pozę.
Teraz to, teraz to, teraz to. Teraz to.
No i jeszcze to jest... Większość jest dla V I P-ów. No i jeszcze jest takie. Takie jest.
Jeszcze takie, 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 jeszcze takie.
Gdzie ty to widzisz?
Mm.
Oj.
Duk, duk. Gdzieś to jest.
Dobra, idziemy jeszcze. Tu, gdzie jeszcze powinno...
Mm.
Co to jeszcze było w tym update'cie? Boże, jak mi laguje. Pół mapy nie widzę, zobacz. Pół mapy nie widzę. Ty też jak oddalisz kamerę, to też tak masz?
Mhm.
Że tamta droga, tamta, ta jest do, do niczego.
Mhm. Moja podobizna tylko inna nogina i jest mniejsza. To moja podobizna. Ej, jeszcze we mnie strzela.
Czemu we mnie strzelasz?
Kasmowy. Gdzie jesteś?
To nie jest pokaz mody, powiem ci.
Potrafiamy nowe M P. Pokaż. Ej! Ej! To moja podobizna. Czemu masz taki same ryj jak ja i taki, i takie same ręce jak ja i taki... I nawet ja mam bez głowy.
Jeszcze jest bez głowy.
Ja mam bez głowy. Ja mam bez głowy.
Dobra, to chodź, idziemy. Co to jeszcze było nowe? Bo ja w sumie już zapomniałam.
Ej, ktoś pisze Kizonia. Kizonia.
What?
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 Kim ty jesteś? Napiszcie w komentarzu, czy to jest... E...
Dobra, nie wiadomo. To jest ktoś po polsku?
No właśnie?
No nie.
Ona z Polski w ogóle? Ej, nie gadaj, że to jest mój widz.
Obydwa osoby.
Nie gadaj. Myślałam, że mnie tylko po polsku oglądają.
No, na co? What? What?
Boże, what? Nie. <laughs> Idę stąd. Nie, idę stąd. Ta twoja podobizna się za ciebie przebiera. Ma podobną twarz.
Oż ty. Nie będziesz ze mnie się przebierać.
Dobra, co jest jeszcze nowe?
Robię na wypadek.
Bo ja zapomniałam, co jest nowe.
Jeszcze są, jeszcze um, propsy chyba.
Aha, no wiem, wiem, wiem. Jeszcze jest... Czekaj, idziemy jeszcze na wybieg. Idziemy, idziemy na wybieg. Idziemy na wybieg.
Dobra. Ja oglądam i robię ci zdjęcia. Stawiam tutaj na TikToka lampę. Tu stawiam.
Mm.
Czekaj. Muszę zrobić reset, bo kamerą, o. Czekaj. Stój, muszę tutaj na ciebie kamerkę postawić, żeby cię nagrywała.
Mm, o ja, ale parasol. Parasola. Juma.
Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy bajkę nagrali.
O.
Nagrały dla was. Ej, a nagramy bajkę na... Em, że na przykład na Brookhaven nagramy bajkę z... Na przykład, że bajkę nagramy? Ale to dopiero na dwieście, em, na dwieście subskrypcji. A niewiele nam brakuje.
Ty masz bardzo dużo.
Tik.
Ty masz bardzo dużo lajków. Dobra.
Ja mam sto pięćdziesiąt ileś?
Ej, nie wiadomo, że czy teraz ty masz tysięcy.
No ja lecę po tysiąc, ale jak dwieście wbiję, to mama mi kupi dwieście, em, nie, kupi mi dwa tysiące Robux i, em, i może em, jak będziesz chciała, to możemy nagrać z tej okazji bajkę.
Okej.
Że na przykład, albo nie wiem, jakiś film wymyślimy. Ale dobra, to chyba wszystko w tym update'cie, nie?
Okej. Makarona. No chyba tak. Nie widzę cię. Ej, pomocy. Dobra.
No to chodź się pożegnamy.
Okej.
Dobra, no to my się z wami żegnamy. No to pa, pa.
Pa, pa.
Czekaj, jeszcze... Czy na pewno to jest wszystko w tym update'cie? Dobra, my się z wami żegnamy, no to pa, pa.
Pa, pa.